To jest do pisania. Może im zrobić zdjęcie.
Wiesz co, ja to mam hybrydę, ja też ze ścianką to tak mniej.
Trzymaj. Tutaj możesz regulować odległość i tutaj patrzysz.
Poczekaj, nie wiem, że że pan tam był też na tym zdjęciu.
Ju. Ale to się kameruje. To się kameruje.
Dobrze, dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie na demonstracji w związku z nielegalną wycinką w centrum Milanówka oraz toczącym się postępowaniem sądowym. Nazywam się Mirosław Kaznowski, jestem współprzewodniczącym Grodziskiego Koła Partii Zieloni, którzy są organizatorami dzisiejszego zgromadzenia na prośbę mieszkańców Milanówka i lokalnych stowarzyszeń. Wasza obecność tu i teraz pokazuje, że jako mieszkańcy powiatu grodziskiego, mieszkańcy Mazowsza Zachodniego nie akceptujemy patodeweloperskich praktyk w naszych miastach i wsiach. Oczekujemy surowych kar dla przestępców środowiskowych, by zniechęcić ich do nielegalnych, nieetycznych, nieodwracalnych i niezmiernie szkodliwych społecznie oraz środowiskowo praktyk w celu zbicia szybkiego pieniądza naszym kosztem. Nie ma na to naszej zgody. Ponadto, co jest szczególnie haniebne w przypadku tej wycinki, oczekujemy wyjaśnień od organów kontrolnych, czy wszystkie służby miejskie oraz aparaty kontrolne, w tym Urząd Miasta Milanówek, Urząd Burmistrza, Straż Miejska Milanówko, Powiatowa Policja, Starostwo Powiatowe, Nadleśnictwo Chojnów, Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska zadziałały tak, jak powinny, zgodnie z procedurami. Jeżeli tak, to potrzebne są zmiany. Zmiany w procedurach, które zapewnią, że takie wycinki w przyszłości zostaną wstrzymane znacznie szybciej do wyjaśnienia okoliczności. Na tym etapie warto przypomnieć, co dokładnie wydarzyło się dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz dniach poprzedzających. Przypomnę jeszcze raz. W biały dzień w centrum miasta Milanówek, na obszarze chronionego krajobrazu, podlegającego pod opieką konserwatora zabytków, około dwieście pięćdziesiąt metrów od Komendy Straży Miejskiej, pomimo interwencji Straży Miejskiej oraz Policji, które miały mocne, którzy mieli mocne podstawy do podejrzenia, że wycinka odbywa się nielegalnie, na oczach świadków, w tym radnych miasta, którzy apelowali o wstrzymanie wycinki, przez sześć godzin wycięto sześćdziesiąt siedem dużych, zdrowych, cennych drzew.
Szczególną ciekawość budzi mail z osiemnastego lutego, czyli na dwa dni przed wycinką, od dewelopera sąsiedniego budynku, tak zwanej Natalówki, do właścicieli lokalów, którzy i tego maila otrzymaliśmy od mieszkańców tuż w trakcie trwania tej wycinki. I ja teraz prze, przeczytam treść maila, żeby, żeby Państwo mieli świadomość o tym, że służby miały informacje o, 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 tym, o tym wcześniej. Szanowni Państwo, chciałbym Państwa uczulić w sprawie wycinki drzew na działce sąsiadującej z Natalówką. Obszar ten jest wpisany w miejscowym planie zagospodarowania jako las, który jest pod opieką starostwa grodziskiego. Drzewostan jest prawnie chroniony. Na wniosek właściciela gruntu, sprytnie podpartego żądaniami mieszkańcami, mieszkańców Natalówki, starostwo wyznaczyło kilka drzew do pielęgnacji i usunięcia ze względów bezpieczeństwa oraz kilka drzew do usunięcia ze względów estetycznych. Pracownik urzędu zaznaczył drzewa do pielęgnacji i usunięcia, a właściciel działki lub ktoś działający na jego zlecenie dorysował bezprawnie kilkanaście, kilkadziesiąt oznaczeń na bardzo cennych drzewach, tak aby wykonawcy omylnie wycięli je wszystkie. Taka wycinka drzew dałaby mu w przyszłości argumenty do zmiany zapisów miejscowego planu, co byłoby bardzo niekorzystne z perspektywy mieszkańców Natalówki. Nie chcę Państwa straszyć, bo zmiana miejscowego planu to bardzo skomplikowany proces poprzedzony konsultacjami społecznymi, ale jednocześnie bardzo proszę o obserwowanie terenu i w przypadku podejrzanych sytuacji lub wycinki proszę o natychmiastowe zgłoszenie do Straży Miejskiej i do leśnika ze starostwa. Dzisiaj ze Strażą Miejską na moją prośbę usunął mylne oznakowanie kolorem niebieskim. Ja przypominam, że to się wydarzyło dwa dni wcześniej, osiemnastego lutego. Zdarzenie potwierdził nam komendant Straży Miejskiej w Milanówku po naszym wniosku o udostępnienie informacji publicznej. W piśmie do nas z dnia dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pisze między innymi: potwierdzam, że strażnicy miejscy podejmowali interwencję w dniu osiemnastego, jak i dwudziestego lutego na prośbę pana leśniczego, po tym jak y, osoba dokonała dodatkowego oznakowania drzew, jak też podejmowała interwencję w dniu dwudziestego lutego przed i po wycince drzew pod podanym adresem w Milanówku. Czyli nie dość, że nie wstrzymano wycinki w trakcie jej trwania, to wiedziano o tym wcześniej, podjęto dwie, dwie interwencje, dwie osobne interwencje, osiemnastego i dwudziestego i potem w związku z zatrzymaniem tej wycinki. Drodzy Państwo, to znaczyło, że służby miejskie miały podstawy do podejrzenia, że wycinka, która odbyła się dwudziestego lutego, mogła być niezgodna z prawem. W dzień wycinki zarówno Straż Miejska, jak i policja przez około sześć godzin utrzymywały stanowisko, że nie mogą wkroczyć na teren prywatny i zatrzymać tej nielegalnej wycinki. I to jest skandal.
Ale proszę Państwa, nie możemy akceptować takich skandalicznych praktyk jako norma, której przyglądamy się z obojętnością. Każdy głos sprzeciwu jest ważny, zauważony i pomaga w budowaniu solidarności społecznej i uzyskaniu sprawiedliwości wobec naruszania prawa. Dlatego tu jesteśmy i oczekujemy dziś tej sprawiedliwości od sądu oraz wyjaśnień i zmian od organów kontrolnych. Dziękuję bardzo. Parę słów.
Dzięki, Mirku. Ja nazywam się Kasia Wiekiera, jestem mieszkanką Milanówka. Mieszkam w bezpośrednim sąsiedztwie działki leśnej lasu, który został wycięty dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Chcę bardzo mocno podkreślić, że my jako mieszkańcy Milanówka wiedzieliśmy, tak jak Mirek mówił w przytoczonych mailach, mówił o interwencjach, jakie miały miejsce, nieskutecznych interwencjach. My wiedzieliśmy, że może dojść do przestępstwa. I do tego przestępstwa prawdopodobnie doszło. Sąd, chcemy, żeby sąd to ustalił, chcemy, chcemy procesu. Nie chcemy, żeby ta sprawa została zamieciona pod dywan, ponieważ mm, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że my jako mieszkańcy Milanówka straciliśmy bezcenny las, który chronił nas przed hałasem, chronił nas przed zanieczyszczeniami powietrza. Um, tej, e, tych strat nie da się e, za naszego życia e, przywrócić. Ten las za naszego, za mojego życia w tym miejscu już nie wyrośnie. Oczekujemy od e, wymiaru sprawiedliwości, że zasadzi nasadzenia zastępcze, które dadzą nam namiastkę tego lasu e, w tym miejscu. E, Ja chcę bardzo mocno podkreślić, że ja w tym dniu straciłam zaufanie do, do policji, do Straży Miejskiej, do służb, do instytucji, które powinny chronić nas przed takimi zbrodniami środowiskowymi. My żyjemy w czasach kryzysu klimatycznego i w czasach kryzysu bioróżnorodności. Świadomość mieszkańców pokazuje, że jest wyższa i oczekiwania mieszkańców są wyższe niż świadomość władz i instytucji. Jedyne, kto nie zawiódł tamtego dnia, to mieszkańcy, którzy od rana alarmowali służby o podjęcie interwencji. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby, żeby jasno dać do zrozumienia wszystkim, że ta sprawa nie powinna zostać zamieciona pod dywan, powinna zostać wyjaśnione wszystkie okoliczności tej sprawy, bo nie mamy czasu, nie mamy, nie możemy tracić kolejnych bezcennych miejsc przyrodniczych. Dziękuję.
Problem, choć skandaliczny, niestety jest częstym zjawiskiem w wielu miastach. Wszechobecna betonoza, często napędzana właśnie patodeweloperką, stanowi jedno z największych zagrożeń dla stabilności społecznej, środowiskowej oraz gospodarczej naszych miast. I nie ma na to naszej zgody. Rozwój oczywiście jest ważny, ale róbmy to z głową, w sposób zgodny z zasadami demokracji i praworządności, a nie w chaotyczny, bezwzględny na żądanie właścicieli gruntów, deweloperów i firm budowlanych. Oprócz zwrócenia uwagi na konkretny problem tej nielegalnej wycinki w Milanówku, to chcemy też tą akcją pokazać, że mamy głos, że warto z niego korzystać oraz że mamy wpływ na to, co się dzieje wokół nas. Warto korzystać z tego przywileju, który nie jest nam wiecznie gwarantowany. Przede wszystkim to jest nasz region i nie możemy pozwolić na jego dewastację dla prywatnych interesów kilku nieuczciwych mieszkańców. Dziękuję Państwu dzisiaj za obecność, za uwagę i trzymamy kciuki dzisiaj za sprawiedliwe postępowanie sądowe.
Ten adwokat przyjechał miasta, no wiesz, czy tego.